Jako wiceprezes do spraw IT, jak rozumiem, podczas Strategicznej Szkoły Polskiego Sektora Bankowości Spółdzielczej właśnie pana interesują takie problemy jak cyfryzacja czy cyberbezpieczeństwo.
Tak, zgadza się. Jest to jeden z, moim zdaniem, z głównych obszarów, które powinny nas teraz absorbować w bankowości spółdzielczej. Wydaje mi się, że mamy teraz odpowiedni moment dla nas, dla banków spółdzielczych, żeby spróbować przejść tą transformację cyfrową i nadgonić ten obszar, w którym mamy jakieś zaległości. Szczególnie właśnie dotyczy to tej strony systemowej, której nam do tej pory brakowało. I wydaje mi się, że też mamy przestrzeń do tego teraz w kwestii wyniku finansowego i możliwości technicznych, żeby gdzieś tam spróbować się w ramach tej spółdzielczości porozumieć ze sobą wzajemnie i pewne tematy rozegrać wspólnie. No, spółdzielczość powinna polegać na tym, żeby problemami się dzielić, a korzyści mnożyć, więc wydaje mi się, że teraz jest do tego odpowiedni klimat i odpowiednia ilość pieniędzy, które będziemy w stanie zagospodarować po to, żeby tą transformację nadgonić.
No ale czy to ma wyglądać tylko tak, że banki się po prostu poszczególne składają, czyli pana bank się złoży finansowo na pewne wydatki związane z transformacją, czy też pewne działania wykonuje po prostu sam?
Zdecydowanie opcja druga. Nie można tylko czekać pasywnie na to, żebyśmy rozwiązali pewne tematy wspólnie, czy żeby ktoś coś zrobił za nas. Powinniśmy pracować sami i dawać coś od siebie dla całej grupy. Dlatego według mnie ideą powinna być praca nie tylko w ramach zrzeszenia, czy w ramach poszczególnych dostawców systemów operacyjnych, systemów korowych, ale też praca właśnie w małych grupach. My w bankach spółdzielczych wyróżnialiśmy się zawsze tym, że mieliśmy płaską strukturę zarządzania. Dzięki temu byliśmy w stanie się bardzo szybko zaadaptować do zmieniających się warunków politycznych, technologicznych, właśnie dzięki temu, że szybko podejmowaliśmy decyzje. I według mnie właśnie to, że wymyśliliśmy Agile, zanim to było modne, i to, że jesteśmy w stanie pracować w tych małych, efektywnych zespołach, to pozwala nam też szybciej jakoś starać się zmieniać te nasze banki i dostosowywać. Fakt, że czasem nie jesteśmy w stanie tych zmian udźwignąć samemu, dlatego też pod kątem specjalistów uważam, że warto się dogadywać w kilka banków, w małe grupy robocze, które będą próbowały wytwarzać gotowe produkty i potem dystrybuować to szerzej w ramach zrzeszenia, czy w ramach poszczególnych dostawców systemów operacyjnych. Jednym z takich pierwszych projektów, które udało nam się w tym roku zrobić, no to jest projekt mObywatela, gdzie zaraz po wdrożeniu ustawy o mObywatelu 2.0 to właśnie pierwsze banki, które wdrożyły go do bankowości elektronicznej, to były banki spółdzielcze. Zrobiliśmy to w moim banku i w bankach nowomowych. Do tej pory jest to rozwiązanie gdzieś, które nas wyróżnia w całym sektorze.
Co pana bank wyróżnia na tle innych banków spółdzielczych, jeżeli chodzi o obszar IT, obszar cyfryzacji?
No właśnie ta współpraca z warstwą rządową, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o mObywatela i profil zaufany. Jesteśmy jedynym bankiem w sektorze bankowym, który umożliwia naszym klientom, zresztą nie tylko naszym klientom, wszystkim obywatelom, potwierdzanie profilu zaufanego u nas w placówkach bankowych. No było to akurat spowodowane tym, że w momencie pandemii urzędy skarbowe, ZUS-y były zamknięte, zaś na naszym terenie istnieje bardzo dużo rolników, którzy zatrudniają sezonowo pracowników z Ukrainy. I w momencie, jak wybuchła pandemia, no to dało się zgłaszać tylko i wyłącznie wnioski o zatrudnienie cudzoziemców w ten sposób. No i my, odpowiadając na potrzeby naszych rolników i chcąc nie doprowadzić do tego, że ci pracownicy sezonowi nie przyjadą, rolnicy nie zbiorą swoich plonów, no to podjęliśmy pracę taką, żeby umożliwić im potwierdzanie tej tożsamości stacjonarnie u nas w placówkach bankowych. I do tej pory funkcjonujemy w ten sposób i dzięki temu uważam, że też byliśmy w stanie tak szybko i sprawnie wdrożyć mObywatela, teraz nawet i wyłącznie do logowania do bankowości elektronicznej, gdzie uważam, że jest to jeden z najbezpieczniejszych sposobów uwierzytelniania i weryfikacji tożsamości w sektorze bankowym.
To proszę powiedzieć, jak dużo waszych klientów kontaktuje się z bankiem tylko zdalnie, nie przychodzi do oddziału w ogóle.
Czy jeżeli chodzi o ilość operacji, które są wykonywane elektronicznie, to gdzieś jest to w granicach 73-4% już od lat. Większość operacji, które są wykonywane w banku, no to jest kanały zdalne. Teraz też przekonujemy naszych klientów do tego, żeby również pozostałe rzeczy, które w banku załatwiają, były robione tymi kanałami zdalnymi. Na przykład 100% lokat już teraz praktycznie mamy zakładanych w bankowości albo mobilnej, albo internetowej. Jeżeli chodzi o kredyty, no to jeszcze jesteśmy na początku tej drogi, bo dopiero uruchamiamy. Już powiedzmy rok funkcjonuje ten flow kredytowy, ale na razie tylko i wyłącznie dla kredytów gotówkowych i widać, że bardzo chętnie nasi klienci też z tego korzystają. No to, co nas powinno wyróżniać i co nas wyróżniało do tej pory, no to właśnie ten prostota udzielania kredytów i przyjazność klientowi. I moim zdaniem nie można doprowadzić do tego, żeby właśnie tą naszą szybkość i sprawność działania zabić i obudować tymi regulacjami, które teraz, no niestety, one będą wolniej w naturalny sposób reagować na to zmieniające się turbulentne otoczenie. I wydaje mi się, że powinna zostać zostawiona w bankach spółdzielczych większa swoboda decyzyjności i decydowania o tym, jakiemu klientowi, jakiego finansowania udzielamy i na jakich warunkach. Bo potem też jesteśmy sami z tego rozliczani.
Czyli jeżeli chodzi o kredyt hipoteczny, to jeszcze to trzeba załatwiać stacjonarnie, trzeba pójść do banku, tak?
Jeszcze póki co tak, mamy powiedzmy ten proces już rozbity hybrydowo, więc sama decyzja podejmowana jest już w flow kredytowym, jednak wniosek składany jest w dalszym ciągu w sposób papierowy.
A czy jeszcze są jakieś czynności, które wymagają osobistego stawiennictwa w banku?
Tak, jeszcze byśmy chcieli przenieść do kanałów zdalnych ubezpieczenia, bo w tym momencie również to jest proces, który jest zawierany stacjonarnie. No i pozostałe produkty kredytowe, tak. Otwieranie rachunków również. Jeszcze póki co mamy stacjonarnie, nie mamy na razie możliwości zdalnej weryfikacji tożsamości klientów, więc na razie musi być weryfikacja osobista. Zresztą w moim banku też pewnie nie byłoby takiej potrzeby, bo teren, na którym intensywnie działamy, jest na tyle mały, że generalnie dla tego klienta też nie jest problemem podjechać do naszej placówki, czy w odwrotną stronę, żeby nasz pracownik podjechał do klienta, zweryfikował go, podpisał umowę.